Na horyzoncie zapadała cicha, lecz pełna emocji noc. Ulice miasta powoli oblekały się w migotliwe światła latarni, a w domach zaczynało rozbrzmiewać echo przygód bohaterów telewizyjnych. Dla wielu widzów niedzielny wieczór był czasem jednego z najbardziej ulubionych rytuałów, zasiadali przed ekranem, by śledzić gorące przeżycia i emocje najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. W tym roku jednak wydawało się, że każda minuta show jest na wagę złota, być może dlatego, że miała to być ostatnia edycja. Czy rzeczywiście to koniec tańczenia o kryształową kulę? Na parkiecie pozostały tylko dwie pary, z elektryzującym temperamentem Iwan Komarenko i pełna wdzięku Blanka Winiarska oraz charyzmatyczny Krzysztof Tyniec z urokliwą Kamilą Kajak. Kogo serca publiczność pokocha mocniej w decydującym starciu? Co przyniesie finał, który budzi tyle emocji? Czy to naprawdę moment pożegnania, czy może T V N skrywa niespodziewaną tajemnicę? Noc zapowiadała się tajemniczo, a odpowiedzi na te pytania każdy z widzów musiał odkryć osobiście. Czuć było napięcie w powietrzu. Czy jesteście gotowi na tę podróż w rytmie pasji i tańca? Poznajcie pełnię emocji w finałowym odcinku.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Mimo zapowiedzi T V N, iż kończąca się właśnie edycja Tańca z Gwiazdami ma być ostatnią, wszystko wskazuje na to, że stacja nie zamierza tak szybko zrezygnować z pieniędzy, jakie zarabia na tym popularnym programie. Tymczasem w najbliższą niedzielę obejrzymy finał piątej edycji, w której o kryształową kulę będą walczyć Iwan Komarenko z Blanką Winiarską oraz Krzysztof Tyniec z Kamilą Kajak.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.